Witaj, chcę Ci opowiedzieć o olejku Himalayan Fir, czyli to jest olejek z jodły himalajskiej. Nowy olejek, który od grudnia 2022 można kupić w doTERRA. Chcę o nim opowiedzieć, ponieważ bardzo mnie zachwycił. Sama jestem poszukiwaczką drzewnych aromatów. Bardzo lubię to ich działanie, takie uziemiające, kojące, gruntujące. Ja jestem typem, który dużo działa i potrzebuje tego uziemienia. I właśnie szczególnie poszukuję takich drzewnych aromatów, bo wiem, że na mnie działają naprawdę dobrze. W jaki sposób można używać tego olejku z jodły himalajskiej? Przede wszystkim polecam Ci inhalacyjnie, dlatego że ma on bardzo taki dobre działanie na układ nerwowy, właśnie uziemiające. Już Japończycy odkryli to, że leśne spacery wpływają na wibracje naszego ciała i na to, w jaki sposób zmienia się nasze samopoczucie, nawet po ciężkim, stresującym dniu. Niestety nie każdy z nas ma taką możliwość, żeby po pracy wyjść na relaksujący spacer w lesie i żeby przywrócić swój układ nerwowy do porządku i żeby poczuć się lepiej, rzeźko, wyoddychać, ale olejki eteryczne dają nam taką możliwość, że możemy podróżować nawet wtedy, kiedy nie możemy wyjść z domu. I pierwszym takim sposobem jest po prostu sposób aromatyczny, czyli można odrobinę tego olejku eterycznego rozetrzeć w dłoniach, potem zrobić taki daszek i wdychać. Bardzo polecam zamknąć oczy po to, żeby wyciszyć inne zmysły, żeby wyciszyć zmysł wzroku. Wtedy zmysł węchu jest dużo bardziej aktywny. Takie wdychanie z dłoni już przenosi, ja mam zawsze taki problem, że jak zaczynam tak na linii, że tak powiem, oddychać, to potem jest mi ciężko wrócić do myśli, jaką miałam przed chwilą. I właśnie sprawia to to, że ja zaczynam podróżować i zupełnie się uziemiam, wyciszam, <laughs> jestem zupełnie gdzie indziej już w tym momencie. Olejek z jodły himalajskiej ma takie właśnie działanie gruntujące, wyciszające po stresującym dniu, po takich trudach, po takich mrokach też, jeżeli macie jakiś trudniejszy teraz czas, bo wiem, że wiele osób w listopadzie, w grudniu przychodzi taki trudniejszy czas, mówi się o tym, że jest to taki olejek, który pozwala nam przetrwać tą naszą wewnętrzną zimę, czyli taki czas właśnie smutku, czas trudny, wspiera w tym, żeby myśleć bardziej pozytywnie, czyli tak jak wyobraźcie sobie, jodła himalajska jest olbrzymim drzewem, które rośnie wysokie, jest jednocześnie silnie zakorzenione. Żadne drzewo nie urośnie wysoko, jeśli nie ma silnych korzeni. I to jest to, czego my też często szukamy dla siebie w pracy z emocjami, z duchem, żeby mieć silne zakorzenienie w ciele, ale jednocześnie sięgać naprawdę wysoko, sięgać daleko, naprawdę, naprawdę daleko, mieć taką zupełnie inną perspektywę. Mówi się też, że takie drzewa, które i olejki eteryczne, z których możemy korzystać w pracy z emocjami, pozwalają nam na to, żeby czuć w sobie takie wsparcie, siłę i zaopiekowanie. I ja mocno odczuwam działanie tego olejku na siebie w taki sposób, że czuję takie oparcie, że mogę się właśnie oprzeć, że mogę po prostu odpocząć, oddychać spokojnie, bo też tak naprawdę możemy oddychać spokojnie tylko wtedy, kiedy czujemy się bezpiecznie, bezpieczne. I to jest właśnie to, w jaki sposób ten olejek oddziałuje na mózg, że jego zapach sprawia, że bezpośrednio wpływa na mój mózg w taki sposób, który wpływa znowuż na układ hormonalny, że zaczynam czuć się bezpiecznie, mogę spokojnie oddychać. Jeżeli chodzi o wpływ na ciało, między innymi ten olejek wpływa właśnie na układ oddechowy. Można smarować nim klatkę piersiową, można wdychać z dyfuzora, można wdychać z dłoni. Świetny patent to jest taka łaźnia parowa DIY w domu. Można ją zrobić w taki sposób, że jeżeli macie kabinę prysznicową, wystarczy kilka kropli polać na dół prysznica i wtedy, jeżeli weźmiecie sobie ciepły prysznic, gorąca woda sprawi, że ten olejek eteryczny razem z parą będzie się unosił do góry, właśnie z samego spodu i wtedy będziecie mieć taki efekt łaźni parowej z niesamowicie przepięknym aromatem jodły himalajskiej. Bardzo Wam polecam ten sposób, ale również z dyfuzora też będzie bardzo pięknie pachniał, czy z parówki takiej po prostu wodnej. Też w taki sposób można ten olejek sobie dyfuzować. Też jest to olejek, który będzie wpływał na złagodzenie dolegliwości z układu mięśniowego, tak? Jeżeli macie jakieś przeciążenia, coś Was boli, można właśnie wymasować sobie tym olejkiem te poszczególne partie ciała. Świetny na wieczorny masaż, taki, który zrelaksuje, wyciszy ciało, wyciszy zmysły, ukoi i przygotuje nas do snu po ciężkim dniu. Też jest to taki olejek, który będzie wpływał na niwelowanie skutków stresu, też również poprzez tą wibrację, taką jak właśnie spacer w lesie. Nie wiem, jak Wy macie, ale dla mnie spacer w lesie świetnie działa i za każdym razem, kiedy się przespaceruję, to mam takie poczucie, że moje ciało jest w dużo lepszej kondycji, ale też mam takie poczucie właśnie w momencie używania tego olejku eterycznego. Możecie go też używać na skórę, będzie bardzo wspierał wygląd Waszej skóry, można go używać właśnie z olejem nośnikowym. Bardzo Wam polecam spsikiwanie na przykład hydrolatem, a potem użycie na przykład olejku eterycznego w oleju. Wtedy blokujemy tą wilgoć przy skórze, nie wysycha ona po prostu, tylko może dotrzeć głębiej. Mamy wtedy takie wrażenie, że skóra jest dużo bardziej nawilżona, dużo bardziej napięta, dużo bardziej ujędrniona. W zapachu jest to olejek podobny do jodły syberyjskiej, jeżeli znacie te olejki doTERRA. Jest troszkę bardziej pikantny, trochę bardziej drzewny, mi trochę przypomina bardziej sosnę, tak? Nie jest taki słodki, ale ma też tą taką świeżość igieł, jest pozyskiwany w ogóle z igliwia, więc będziecie czuć właśnie tą igłę, taką świeżą igłę. Nie wiem, czy robiliście coś takiego, że jeżeli spacerujecie w lesie i są iglaste drzewa właśnie zimą, ja zawsze zbieram te igły, rozcieram je w dłoniach i wącham ten zapach. Uwielbiam, jak on jest taki skoncentrowany. Olejki eteryczne są bardzo skoncentrowanymi substancjami i ten doterowy właśnie z jodły himalajskiej ma sobie taką koncentrację aromatu. Więc do dyfuzowania wystarczy Wam dosłownie jedna, dwie krople, nie potrzeba więcej. Jeżeli macie duży salon, 3-4 krople jodły himalajskiej jak najbardziej wystarczą. Można łączyć z innymi olejkami eterycznymi, świetnie się będzie miksować z cytrusami, ale też z kompozycjami drzewnymi. Dołóżcie cedr, wetiwer, kadzidłowiec, świetnie będą się komponować. Też cynamon będzie fajnie do tego się komponował. Nawet też lawenda, tak? Wyobrażam sobie, że bardzo fajnie będzie do tego się komponować. Jeżeli chcecie swojemu ukochanemu mężczyźnie zrobić jakieś mazidło do brody, polecam również ten olejek, będzie przepięknie pachniał w połączeniu może z trawą cytrynową, z kadzidłowcem, z wetiwerem, który też przy okazji powiem Wam od razu, że jest świetnym afrodyzjakiem. Na mnie działa tak, że ja nie potrafię przejść obojętnie, ale koło jodły himalajskiej również nie potrafię <laughs> przejść obojętnie, także polecam Wam z całego serducha. Jeżeli macie ochotę dowiedzieć się więcej o olejkach, zaobserwujcie mój kanał A po co mi olejki? Tam znacznie więcej informacji o tym, w jaki sposób olejki działają na nasze ciało, znajdziecie też i możecie sobie wyszukiwać na moim kanale różne treści. Prowadzę też o takiej samej nazwie grupę na Facebooku, A po co mi olejki? Tam jest już naprawdę olbrzymia ilość treści. Zapraszam Was serdecznie też i tam. Trzymaj się cieplutko, pa!